Żeglarz musi być dobrze zorganizowany i zapakować się w małe torby. W tej chwili mamy wiatr dopychający do pomostu i, moi drodzy, zobaczcie, jesteśmy na jednej linie.
Okay, ready to slip? Okay, slip.
Yeah. Dzień dobry, mamy końcówkę maja. Za parę dni zacznie się czerwiec. W Wielkiej Brytanii w ten weekend jest długi weekend, tak zwany bank holiday, kiedy poniedziałek jest wolny. My oczywiście w drodze na żagle będziemy pływać z naszym kolegą Rysiem na jego łódce. A dlaczego tak? Bo Rysiu będzie potrzebował pomocy w przestawieniu łódki ze starego miejsca na nowe. No i w związku z tym, że trzeba to zrobić do końca maja, stwierdziliśmy, że czemu nie? Czemu nie płynąć właśnie na Bank Holiday, nie zrobić sobie małych żeglarskich wakacji i przy okazji przestawić łódkę. Żeglarz musi być dobrze zorganizowany i zapakować się w małe torby. A biorąc pod uwagę, że trochę takich rzeczy różnych jest, no nie jest to łatwe. Ale dajemy radę. Także teraz jest akcja. Przepakowujemy się z naszego auta do auta Rysia. I nasz samochód zostaje, a my jedziemy na marinkę. No to zrobione. Jedziemy. No i moi drodzy, sentymentalnie się zrobiło, bo jesteśmy na marinie Gosport. To tutaj na tej marinie spędziliśmy 7 miesięcy, zaraz jak kupiliśmy Spellbound. Trzymanie łódki na marinie tak blisko Solentu, bez żadnych ograniczeń wodami pływowymi, z pięknie rozbudowaną infrastrukturą, kosztuje majątek. Po tych 7 miesiącach przenieśliśmy się do Southsea, na nieco bardziej dogodnych warunkach finansowych. A później udało się nam otrzymać miejsce w naszym klubie żeglarskim. I to jest chyba najtańsza opcja na trzymanie łódki w Wielkiej Brytanii, w pobliżu Solentu. W takich kajutkach na jachtach za dużo miejsca nie ma, ale łóżko jest szerokie. Jest tutaj jedna półeczka, druga półeczka. Tutaj też mamy trochę schowku, żeby wykorzystać. To jest krótkie pływanie, więc dużo rzeczy nie potrzebujemy.
No troszkę nam się pogoda popsuła, moi drodzy. Mamy sobotę. Gosport Marina. My niedługo będziemy wypływać za jakąś godzinkę. W nocy padało, ale teraz nie wygląda źle. Może nam się uda uniknąć deszczu. Dzień dobry.
Dzień dobry.
<laughs> Proszę, Rysiu już działa.
Co?
Rysiu już działa.
Działa.
Jeszcze trochę, no. Zobaczymy. Woda się gotuje. Kubki przygotowane. Zaraz tutaj wszystko będzie gotowe. O, dalej jest pogoda taka, jaka jest. Chłopaki robią liny. Przygotowują do odejścia. Także na razie jest ok. No to kawka na dobre rozpoczęcie dnia już jest. Ja Wam pokażę, co tu się dzieje. W tej chwili mamy wiatr dopychający do pomostu. I, moi drodzy, zobaczcie, jesteśmy na jednej linie. Na jednej linie na rufie. I zasadniczo nic się nie dzieje. Nie ma niebezpieczeństwa. Także o, tak to wygląda.
Wrócić troszkę.
I moi drodzy, jesteśmy tacy wyciągnięci. Tak do połowy pomostu. Jeszcze tutaj, o, na tej linie się trzymamy. A, założona na biegowo jest. I na tej linie się trzymamy, także
Za dużo sznurów.
no.
Dobra, do siebie. Dobra, wystarczy. Naprzód. Nie, dobra. Zawiąz tutaj, na tym dolnym możesz, jak chcesz. Nie, jak chcesz. Tak. Dobra. Właśnie takie informacje, to zatrzymaj, wiesz? A ja puszczę motor.
Mhm.
Na zewnątrz, tak?
Ale szybciutko i ładnie. Luje. Już troszeczkę się oddaliliśmy. Tak, wystajemy.
Okay, ready to slip? Okay, slip.
Ale się uspokoiło.
My jesteśmy do wiatru w tej chwili.
No ja wiem. Ale tu jest tak dużo miejsca też, nie? No i do widzenia, Gosport.
Tak, tylko patrzę na żagiel, żeby nie zahaczył się. Okej, do góry.
Okej. Zarefowany? No tak, i dobrze. Nie wiemy do końca, ile wieje i jak mocno wieje. A tam, moi drodzy, rybki, bo tam, gdzie te mewy w takim stadzie, to są rybki. No i super. Boże, jaki przyjemny dzień. Dobra. Damy radę. O, stawianie żagli to już tyle razy filmowałam, że...
Okay.
No.
To zatem tak, to masz to?
Tak.
Friction trochę i trzymaj, aż się powiem ci, ok?
Tak. Mhm. Mhm.
Czekaj, czekaj. Dobra.
Dobra, wystarczy mi w tej chwili. No, masz, możesz trochę. Okej, dobra.
Już? I oczywiście promy muszą być, nie? Bez promów tutaj ten harbor nie istnieje. A, proszę bardzo.
Okręt.
Jeszcze tak blisko promu to chyba nigdy nie byliśmy. I wychodzimy sobie na Solent. Troszeczkę jest pod prąd, ale nie dużo. Może dwa węzły. To dla Serafin nie jest dużo. I tak. Jesteśmy w kanale dla małych jednostek pływających. O, no troszkę chyba tam wieje. No, wiaterek 17, 17,5. No, robimy piąteczkę ponad.
Dobra, zaraz w lewo na następną czerwoną.
Także super. Troszeczkę przechył jest, ale o, przed nami daleko czerwona bojka. Tutaj pilot boat wypływa po duży statek, pewnie żeby go wprowadzić do Portsmouth Harbour.
Widzisz następną?
Tu mamy, moi drodzy, transit. Zaczyna się tutaj zbiegać War Memorial z tym budynkiem żółtym z tyłu. W momencie, kiedy one są w linii prostej, to wtedy można sobie skręcić i popłynąć, o, w tą stronę, tak jak ten jacht tam.
Na lewą stronę możesz pójść, na lewo więcej.
No.
To co, robimy?
Dobrze, pokażemy.
No, tak. Poćwiczę sobie przy okazji.
Dwa, trzy razy naokoło. Gotowa?
Ja gotowa, wy gotowi?
Tak, bardzo szybko. Ok? Teraz.
Lecimy! Ja już zrobiłam swoje. Przeszliśmy linię wiatru.
Ok, super.
Prostujemy.
Zahaczyć teraz jeszcze raz naokoło. Tak, super. Pięknie.
Jeszcze troszkę skręcimy.
Prostuj. Wiele, prawda?
No, super. To jest dopiero studiowanie, moi drodzy. Wiecie, że robimy kurs na uniwersytecie. Marcin ma właśnie zajęcia, a my płyniemy do Bembridge. Także tak. Tak to wygląda.
Perfumki.
O. Parkujemy lewą burtą, więc odbijacze na lewą burtę, ale kilka też pójdzie na prawą. Żagiel zdjęty. Mogę iść. Apala. Okej. Dobra. Bania tutaj się buja. Będziemy liny zakładać. Ale to jak już płyniemy do kanału, bo nie musimy się śpieszyć tak naprawdę. No. A ja was, moi drodzy, witam z tego majowego pięknego dnia. W czapce i okularach słonecznych, bo się zaczyna przejaśniać, ale ciągle wieje. <laughs> Także taki zestaw mam na sobie. Okej. Posuwając się tyłkiem po pokładzie, moi drodzy, bo w ten sposób jest wygodnie, dlatego warto mieć spodnie nieprzemakalne.
Pokażę wam fajną rzecz. Jak sobie można fajnie linę ułożyć, żeby ją potem przy pomocy jednego szybkiego ruchu zdjąć. Więc lina musi iść na zewnątrz najpierw. Tak. Całą drogę na zewnątrz. Tak. Więc wiemy, że o nic się nie zahaczy. I teraz robimy sobie takie falbanki. Tu jedna falbanka. Tak. Tak. A tu trzecia falbanka. Tak. Trzymać się. Jedna ręka dla jachtu. Tak. Mamy. No i tu jest falbanka. I wracamy. Dobra. No i wchodzimy do kanału prowadzącego do Bembridge. Tam w oddali jest fort Świętej Heleny. To jest taki znak rozpoznawczy. Można się na niego kierować i wtedy jest się bardzo bliziutko, już się widzi to wejście do kanału, te bojki. Minęliśmy dwójeczkę, tam była jedyneczka i teraz trzeba patrzeć, jak one prowadzą. I oczywiście my wchodzimy, czyli trzymamy się, czerwoną będziemy mieć po lewej, zieloną po prawej i trzymamy się prawej strony. Maksymalna prędkość 6 węzłów. No my robimy 3,5, jest dobrze. Wcale nam się aż tak nie śpieszy. I ten kanał troszeczkę tak zawija. No to szukamy 15. Czyli jest pusto, ale nas odpycha.
This one.
I'll put it on here just so that I can spring you, because that one might not be long enough.
Okay.
You've only got about 2 meters at the bow.
Yeah. Okay. Oh, thank you. Thank you so much. Come on. Oh, that's perfect. Thank you. Oh, brilliant.
A bit worried about that.
Okay, I'll take it. Thanks. Yeah.
Yeah, it is. Yeah.
Oh, you're behind me, you're coming in here.
Ale widzisz, to na dół damy, no.
Wino to na dół troszkę, prawda?
Już zaraz zrobimy.
Zaś motor.
Dobra. Już ty. O, tak, dobra.
To ci dam.
Dobra.
A to możesz puścić troszkę ten przód.
Dobra. Tyle? Czy jeszcze? No to jesteśmy. Mieliśmy wiatr odpychający, jak może widzieliście, ale ludzie nam pomogli, także nie było aż tak źle, nie zrobiło się skomplikowanie. No liny będą bardzo mocno pracowały, bo nas odpycha, odpycha, odpycha od pomostu. Jesteśmy dosyć krótko i ciasno, żebyśmy byli w stanie wejść na łódkę. Także no, udało się. A teraz idziemy robić śniadanie. Jeśli chodzi o inne obowiązki, to ja tu muszę po śniadanku, pysznym śniadanku, w towarzystwie czerwonego wina. <laughs> Czemu nie? Posprzątać teraz. Tak tutaj. Proszę bardzo. Będziemy zmywać gary. Robimy sobie teraz, moi drodzy, taki dodatkowy pokój na łódce. Czyli tutaj namiocik będziemy stawiać na cały kokpit. Będzie można sobie siedzieć fajnie, bez względu na to, czy wiatr wieje, czy nie. Będziemy mieć... O, super! Na dziś tyle. Do zobaczenia następnym razem, kiedy opowiemy Wam troszeczkę więcej o samym Bembridge i o wyspie Wight. A pogoda poprawi się na pewno. Do zobaczyska. Pa!